Cześć, cześć, witajcie, ja jestem Dj.Breakdance i zapraszam was na kolejny odcinek z Farming Simulator 19, seria DJ B na polskim gospodarstwie, jak najbardziej tutaj, <laughs> że tak powiem, jest teraz dla was nagrywana z wielką przyjemnością. Niestety, jak widzicie na załączonym obrazku, podczas talerzowania dopadła mnie deszczyk, nie dopadł. Taki można już powiedzieć jesienny deszczyk. Co prawda no 60 mi trochę umyło, ale wiecie. To raczej nie za bardzo. No ale jakoś sobie 60 daje radę. No nie ma tutaj jakiejś gliny. Nie kopie się póki co i jak na razie, więc nie ma tragedii, sobie tak talerzuję po ściernisku. Miałem właśnie w planach jeszcze zasiew, ale z tego co widzę, no to chyba się mi to nie uda, także stależujemy sobie to wszystko, to co mi zostało i będziemy, prawda, wracać na chatę, że tak powiem, no bo w deszcz nie będę siał, no bez przesady. To byłaby, lekko mówiąc, to taka głupota z mojej strony. Więc no nie chciałbym, bo to na pewno no mija się z celem robienie czegoś takiego, a tak to sobie po prostu dokończę to, co już zacząłem i trudno, najwyżej sobie zasieję poza waszą, że tak powiem, poza kamerami. Co się zmieniło, jeżeli chodzi o tutaj na moim gospodarstwie, to w sumie jeżeli chodzi o maszyny, to nic się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o, bo w poprzednim odcinku mówiłem, że będę wymieniał, że mam tam problemy z tym pługiem, no nie? I rozwiązałem to po prostu w ten sposób, że dogadałem się z firmą Agromasz, tutaj bardzo serdecznie piąteczka dla nich, że po prostu ja im oddałem tą po prostu tą moją trójkę w rozliczeniu obrotową, a oni mi dali, no zaraz, no jak skończymy, to się dowiecie, co mi dali. I z tym pługiem, który otrzymałem, to wyszło mniej więcej tak, że po prostu no No wyszło to w sumie praktycznie 1 do 1, czyli no z racji takiej, że no to już jest maszyna używana, to już trochę straciła na wartości, ale że tak powiem, udało się tutaj korzystnie, także właściwie nie musiałem nic dopłacać, nic kombinować. Takie klimaty. Także udało się szczęśliwie tutaj dojść do finalnej, że tak powiem, finalnego rozwiązania tej sprawy. I jako klient Agromaszu jestem jak najbardziej zadowolony, bo naprawdę tutaj potraktowali mnie bardzo dobrze. Także fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się niezmiernie. Kurde, coraz bardziej to pada, no żeby tylko mi jeszcze tu dokończyło, dało radę, żeby mi pozwoliło dotalerzować, bo kurde, masakra, no. Jakoś sobie ten traktor radzi, no. Mam nadzieję, że pole jakieś poryte nie będzie przeze mnie. Także jeżeli chodzi o pług, to został wymieniony na trochę mniejszy, a konkretnie dowiecie się w momencie, kiedy ja sobie zjadę tutaj na moje gospodarstwo, na moją firmę, jakby to niektórzy mogli powiedzieć. I naprawdę już testowałem, jestem jak najbardziej zadowolony. No i po prostu z biegiem czasu, gdy będę miał jakiś mocniejszy ciągnik, to wymienię ten pług na coś większego, prawda? Ale póki co i jak na razie na te moje areały skromne, skromne bo skromne, że tak powiem, mi to wystarczy. Natomiast jeżeli chodzi o, no bo już mamy późne lato, już rozpocząłem siewy. Tam w poprzednim odcinku widzieliście, jak ja przygotowuję pod rzepak. To pole już zostało zasiane. Tak samo zostało zasiane pole numer bodajże 141. Już wam mówię, czy to nie, 241, przepraszam. 241 tam koło stacji benzynowej. Miałem tam chyba może z jeden odcinek albo dwa, coś takiego. Tam też został zasiany rzepak, ponieważ no w miarę fajnie tutaj płodozmian nam zagrał. I bardzo mnie to cieszy, że że udało się tak, że po prostu no, będzie taki plon obfity, bym powiedział. No, tak się tutaj spodziewam po tym wszystkim, co tam mi przepowiadają w tych statystykach. Natomiast jeżeli chodzi o pole number, właśnie to, które miałem siać, no to właśnie tam miałem siać w tym odcinku owies, no ale że taka pogoda mnie zaskoczyła, a myślę sobie, a dobra, trzeba nagrać, nie ma, że boli. No to postanowiłem, że no niestety z racji na warunki, no to tylko dokończę to talerzowanie i to wszystko, także troszeczkę krótszy odcineczek, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie z tego powodu. A tutaj sobie jakieś walnę jakieś zboże już na wiosnę, jakieś zboże jare. Może sobie tylko zobaczę, co tu było. Zboże, ale ostatnia uprawa. Co tu było? Co tu było, moi kochani? Tu był owies. Aha, tak. To może pszenica albo jęczmień, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wypali. Także myślę, że nie będzie jakiejś tragedii z tym. I tak jeszcze z takich informacji parafialnych, no to poza tym to tyle, tak? Zacząłem to talerzować i teraz co? I później jak przestanie padać, może to nagram, może nie, bo już było trochę tych siewów na odcinkach w tej serii, ale może jeszcze nagram jakiś taki siew, bo to w sumie małe pole jest, więc nagram sobie osobny odcinek z siewów i może jakiś odcineczek z zimy wpadnie też po prostu ze sprzedaży plonów, jajek, tego typu rzeczy, może odśnieżanie jakieś, zobaczymy. Może chłopaki będą na SKR-ze potrzebować pomocy, to jak najbardziej 30 służę. Mały, mały, bo mały, ale wariat. Także takie perspektywy na nowy sezon, dwa pola rzepaku, także myślę, że mi to odda. No i oczywiście remont naszego Ursusa najmniejszego, czyli 30, tak? Coś, co było planowane i, że tak powiem, zbliża się do finalizacji. Już powoli będę zamawiał te części, poszczególne elementy karoserii, bo te niestety no, nadają się tylko i wyłącznie do wymiany, a nie do wyklepania. Szczególnie tutaj ta kratka maski. I będę se tak dubał, wiecie jak to okresami jesienno-zimowymi jest. Jest dużo czasu, bo słońce zachodzi szybko i wschodzi późno.
Robota w polu jest, że tak powiem, pokończona, a ja mam tylko kury, więc to tam kurom dać raz dziennie i że tak powiem jest, rzekłbym po angielsku, fajny. I tak to, słuchajcie, tutaj u mnie wygląda na gospodarce. Jeżeli tutaj, no tyle, jeżeli <laughs> chodzi o takie informacje, co tam u mnie się dzieje na tej małopolskiej wsi u DJ-a. Teraz może chciałbym poruszyć, aczkolwiek może dokończę ten wątek, bo jest to bardzo rozległy wątek. Właśnie miałem to zaplanowany na dłuższy odcinek, ale z racji takiej, że no nie będę się już 50 razy powtarzał, o co chodzi tutaj, to podzielę sobie ten temat na dwa odcinki, bo jest taki dość rozległy. Mianowicie jakiś czas temu, o już bodajże, i właśnie dziwi mnie, że ja to dopiero teraz zauważyłem i czemu nie wspominałem o tym w poprzednim materiale. A mianowicie jakiś czas temu, właściwie w lipcu, a w lipcu, jak wiecie, no nie było materiałów. Giants, Studio Giants, czyli właśnie nasi piękni, młodzi deweloperzy, którzy tworzą farminga, zawiązali taką jakby współpracę z Unią Europejską. Nie wiem, na jakiej zasadzie to wygląda, bo jakoś się nie wczytywałem w te szczegóły. I z John Deere'em, a właściwie chyba bardziej z John Deere'em, a właściwie to chyba tam jakiś departament Unii dał kasę John Deere'owi i generalnie jest taki projekt, słuchajcie, że żeby w skrócie o co chodzi, że tak powiem. Chodzi o to, żeby tam, żeby poprzez środowisko gry, jakim jest właśnie Farming Simulator, uświadomić osoby, które mieszkają, prawda, w dużych metropoliach. Oni tak napisali, żeby uświadomić, że nie tylko właśnie tam małe gospodarstwa rodzinne potrafią produkować zdrową żywność, że też duże, wielkie, jak to ja nazywam, kombinaty, wielkie farmy, właściwie to już firmy też potrafią to robić i że nie tylko właśnie z takich małych gospodarstw pochodzi ta zdrowa żywność, żeby tutaj miastowych, w cudzysłowie oczywiście, tak uświadomić, że to nie tylko małe rodzinne gospodarstwa, ale też duże farmy przemysłowe. Czasami właśnie ja to też tak to sobie nazywam, że oni też potrafią, bo prawda, rolnictwo precyzyjne jest wdrażane na tych wielkich, wielkoobszarowych gospodarstwach. Nie twierdzę, że tak nie jest, ale tak mniej więcej wyglądał ten post z lipca i że oni dostali na ten projekt, na pewno dostali jakąś kasę, nie wierzę, skoro nie wierzę w to, że nie dostali, bo skoro John Deere dostał od Unii, a później ten John Deere jakby chyba się zwrócił do Giantsów, żeby ten projekt jakby, żeby po prostu to wprowadzić w czyn, no nie? I mają na to 2 lata i to będzie polegać na tym, że wprowadzą taki moduł, czy moduły, czy no generalnie jakieś aktualizacje do farminga będą na pewno. I to będzie polegać na tym, że wprowadzą takie moduły, czy moduł, czy oni tak to nazywają, że to będzie moduł precyzyjnego rolnictwa, czyli tam wiecie, będą, właśnie nie jestem do końca pewien, co tam będzie i kiedy to będzie i czy w ogóle będzie w tym farmingu, bo to już jest osobna kwestia. Także ja tutaj już kończę, ale w tym odcinku mogę wam powiedzieć i dokończyć to tyle, że po prostu firma Giants Software nawiązała współpracę, a właściwie dostali takie zlecenie, że hej, zróbcie mi tutaj w tej waszej grze taki, my tutaj dostaliśmy kasę tam od Unii i dajemy wam trochę kasy, bo taki projekt jest i wy se go tam macie zaimplementować w jakimś stopniu, żeby tam uświadomić, tu macie cele projektu, bla bla bla, czyli tam uświadamianie tych wszystkich, którzy nie są tak związani, że z rolnictwem, że duże, duże farmy też potrafią i na tym to będzie polegać. Tak więc, no zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja nie mówię nie, może się im to udać. W kolejnym materiale omówię to szerzej. Omówię, co już, czego dotyczył drugi post na blogu odnośnie tejże sprawy. I będę się bacznie przypatrywał temu, co się z tego wykluje, bo jestem naprawdę, naprawdę jestem ciekaw.
Naprawdę jestem ciekaw, co oni tutaj nam szykują i czy to faktycznie wyjdzie w tym farmingu. Bo ten post był napisany w ten sposób, że po pierwsze mają na ten projekt czas na realizację tego projektu 2 lata. A jak wiemy, no tak za 2 lata to tak chyba już nowy farming, no bo nie obrażając, ale taka jest chyba polityka firmy GS, że oni tutaj hajs musi się zgadzać, albo nowe dodatki będą, albo no nie wiem, jeszcze podobno mają być 2 DLC-ki oprócz tego, które wyszło teraz, czyli Alpine. Więc no zobaczymy, ale raczej nie wydaje mi się, że oni tutaj to będą jakby próbować wszystko implementować w farmingu obecnym, czyli w wersji 19. Obstawiam, że to będzie na takiej zasadzie, że wiecie, oni może wprowadzą jakąś małą część i taką rzucą marcheweczkę, a resztę to dostaniecie w następnej wersji. Tak, niestety to widzę, bo moim zdaniem no po prostu to jest firma, tak? No hajs się musi zgadzać i etc., etc. Dobra, tu jeszcze sobie przejdziemy i tam na dole i mamy robotkę skończoną. A drugą kwestią jest to, że oni powiedzieli, że wprowadzają to do Farming Simulator. Czyli nie powiedzieli, nie napisali właściwie, że to będzie konkretnie w tej wersji farminga. To może być, nie wiem, to może być, a mogą też zrobić w ogóle coś takiego, że po prostu nam to wszystko pokażą, nie wprowadzą w tej wersji, albo zrobią to, chociaż to byłoby trochę głupotą, zrobią te wszystkie jakby rzeczy, pokażą nam to tylko, a finalnie wyjdzie w ten sposób, że to dopiero wyjdzie w następnej wersji i to może być taka, wiecie, marchewka, że tutaj patrzcie, mamy tutaj marchewkę, ale dopiero dostaniecie ją w kolejnej wersji, także kupujcie. I to będzie taka motywacja. To też z punktu takiego, wiecie, firmy marketingowej i też stricte biznesowej, no im się to taka polityka by im się opłaciła. Nie mówię, że tak będzie, ale ja sobie tak, wiecie, ja sobie tak gdybam. Także tak to, moi kochani, wygląda, że po prostu Tak właśnie się sprawa ma z właśnie tym Giantsem naszym, z twórcami tegoże farminga. Jeszcze tutaj chciałbym się odnieść do tego, że pojawiają się takie głosy, że coś znowu farming skopał z optymalizacją. Ja nie wiem, nie, znaczy inaczej, ja tego nie odczułem. Może też dlatego, że nie chwaliłem się tutaj jeszcze na tej serii, ale to już wiecie, że mam nową jednostkę. I może dlatego, że jest nowo złożona i tak dalej, że jest świeża, to nie mam żadnych takich, wiecie, spadków. Choć czasami no zdarzają się dropy, ale to już raczej wynika z tego, że no mapa jest jaka jest, ma jakieś tam swoje błędy w logu. Sobie nawet światełko zaświecimy. Ma swoje błędy w logu. Natomiast jeżeli chodzi o modyfikacje, no to też jest tam parę takich, które mogą tutaj obciążać. Natomiast jeżeli chodzi o czystą grę, to jak i tamten poprzedni materiał, jeszcze tamten cały godzinny, ponadgodzinny materiał, gdzie ja oceniałem, prawda, porównywałem dwie gry rolnicze, kto nie widział, to serdecznie zapraszam. To właśnie tam, dobra, podjedziemy sobie tu. To właśnie tam jakoś też właśnie na tym starym, jeszcze na starej jednostce nie odczułem jakoś tego zbytnio, żeby wiecie, coś mi tam laguje, czy coś takiego. No raczej czegoś takiego nie doświadczyłem. Dobra. Odczepimy sobie to elegancko. I myślę, że ciągniczek możemy, no jak widzicie, no traktor mi tam stoi, moknie, będę go musiał schować, no. No tak jak mówię, no miałem w planach, a wjadę sobie tutaj. Miałem w planach siewy, ale no niestety. Nie zawsze tak jest, jak się chce. Dobra, słuchajcie, miałem wam pokazać ten pług. Zamkniemy sobie to. Tylko gdzie on się tu znajduje? Czy on jest tutaj? Nie ma go. Ja nawet nie wiem, słuchajcie, czy ja go? To, tu nie, dobra, tu jest siewnik. Tu jest opryskiwacz, to nie. Gdzie on jest, słuchajcie?
Kultywator, takie dupereleki. Tu jest talerzówka, tu jest taki mały pług. Czy to było tak, że ja go dopiero miałem chyba... Cholerka. Gdzie ja? A tak, bo ja chyba go ten... Sąsiadowi takiemu pożyczyłem, słuchajcie. I kurde mi nie oddał. Taki agromasz, słuchajcie. Ale to nic nie szkodzi, w następnym odcinku go zobaczycie. A byłem święcie przekonany, że on tu gdzieś stoi mi. A faktycznie, ja go sąsiadowi. No i oprócz tej wymiany, no to mam taki starą taką dwójkę, nie wiem czy pokazywałem, ale tak ta dwójka prezentuje. No oczywiście no, na te areały no to jest zdecydowanie za mało. Więc to jest zdecydowanie za mało i to tylko tak używam czasami, ale też pewnie się będę z czasem pozbywał, tak jak i tego starego siewnika konnego. Także podsumowując, do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Mam nadzieję, że już nie <laughs> będzie padać i wtedy sobie omówimy szczegółowo ten drugi wpis na blogu Farming Simulator i opowiem wam, jak ja to widzę. Także jeżeli wam się odcineczek spodobał, to zostawcie oczywiście łapeczkę i wpadajcie na kolejne materiały z farminga bądź też z innych gier na moim kanale. Do następnego, trzymajcie się, na razie, no i pa pa!